Ogień. No i wozimy na łąkę. Z trzy beczki tam wywieziemy. No, także lejemy na łąkę. Mi się wydaje, że trzy beczki wywieziemy na te 1,5 hektara. Nie ma co przesadzać, bo to musi, kurde, się w jakiś sposób zaaplikować w tą ziemię. Podobno w poniedziałek ma deszcz być. To też nawet dobrze na tą gnojowicę, gdyż nie będzie tak palić tej trawy, nie? No, także wywieziona pierwsza beczka. Będę musiał jeździć szybciej, bo to za wolno idzie. To 6 na godzinę. Nie starczy gnojowicy. Przez 8 jeździć. Z 8 na godzinę. A wtedy będzie git. O. Korowód normalnie. Kuba, młody Kuba nam jechał kostką. Ja dodatkowo jeszcze trochę siana poprasowałem w rolkę. No bo tyle kostek to nie potrzeba, no wręcz robota by była głupiego. Ale jęczmienie w oczach dojrzewają normalnie. I na kogutach jedziemy.
Ogień! Ale był tryb mechanik teraz. Przez ostatnie dni. Wyciągaliśmy tłok z przyczepy. Case jutro jedzie na kurczę, jak to się nazywa? Na zrobienie tego podłokietnika. No bo coraz bardziej zaczął latać. Patrzcie, fotel stoi, a i słyszycie, jak to napierdziela? Podczas jazdy jest najgorzej, nie? To niech mi zrobią. Dlatego chcę im zaprowadzić, żeby na miejscu go mieli. Będą mieli łatwiej wyciągnąć fotel. Co? Prasa. Tutaj mi się zgubił ten element od pompki. Ale załatwiliśmy używany. Używaną pompkę trochę zniszczoną. Taniej, no bo nowa kosztuje 1200, także załatwiliśmy sobie. I przełożyliśmy tylko ten element, tą końcówkę, bo reszta pompki była naprawdę sprawna, także jest fajnie. Łańcuchy zrobiły się mokre. Tak to smarowałem, jak siana były, to smarowałem z bańki, nie? Normalnie polewałem. Także to przy prasie. Jednak tej blachy chyba nie zakładam. Co mi odpadła tu, bo się łamały te uchwyty, bo nie wiem, czy to jest sens. Może na przyszłą zimę. Bo czy ta blacha ma jakiś wpływ? Żaden, zauważyłem. No nie?
Nic nie montuj jej.
Nie ma wpływu nawet.
Co? To tylko...
Łańcuch szykowany, tylko trzeba przełożyć. A i tu mi się drut od pastucha gdzieś wkręcił. To trzeba było odkręcić. Fajnie, że na 4 śruby to jest, bo jest mocno, tylko że odkręcania jest dużo. No a w ogóle tu mi leci z tych węży, muszę zawieźć je do Grena, żeby je pozaciskali na nowo, albo nowe węże. Cholera wie.
No, a właśnie zamknę, odczepię ją i założę sobie i umyję trochę case'a, żeby go jutro im zaprowadzić. Będą mieli trochę, no nie no, nie taki jak taki szuszwo, żeby nie jechał, nie? Tam już nie będą ze wierzchu nic odkręcać, tylko robotę w środku mają, nie? Ale im łatwiej. W ogóle prądu nie mamy, także oprócz tego jest malowanie, także nie wybaczcie, że syf, ale to wszystko zabory powyciągane. Agregat jeszcze wojskowy, duży, no, trójfazowy, nie? I zasili dojarkę i w ogóle, no wszystko tu jest, całą gospodarstwo jest w stanie zasilić, nie? No, Valtra. A, i jeszcze jedna rzecz, gdy wam pokażę, będziecie mieli takiego vloga. W sumie już wcześniej nagrałem tam z tyłu tą płytę, ale nigdzie nie wrzuciłem do żadnego filmu, więc przy okazji wrzucę tutaj taki zbiorczy będzie z gospodarstwa zamontowany wentylator. Jeszcze nie jest podłączony prąd pod niego. O. I on coś w tym stylu będzie dawał. Zobaczymy. Tata już sprawdzał na sucho, to no niby wali ostro i całą oborę powinien tutaj przewietrzyć. W sensie tu gdzie jedzą, ale nie na paszę, żeby nie suszyć. Także tak ten wentylator wygląda, chyba mam 1,20 m. No i zobaczymy, jak się to będzie sprawdzać. Zwierzyna. No, a jeszcze wam pokażę w sumie tą płytę, bo ci co na Instagramie to widzieli. A na filmie do żadnego filmu nie domontowałem, a ona już jest miesiąc. Ta płyta, no dobry miesiąc, już może nawet miesiąc z czymś. Miesiąc i tydzień, miesiąc, może półtora miesiąca. No i wyrąbaliśmy tutaj kawał płyty. Tutaj do naszego betonu zostało to dołączone wszystko. I jeszcze placu trochę, nie? Że widzicie, jeszcze w przyszłości, jeszcze tam do, jak jest ten gruz, jeszcze więcej. No. Obornika tu już jest tylko troszkę. 3 razy z obory. I tak jest jeszcze miejsca na niej, nie? No, a burak jak to burak tutaj wymógł. Jakby ulewy, to spływało właśnie tutaj, jak jeszcze nie było tego muru. Ale on odbije, tu z glina, tu jest dobra ziemia. Jeszcze będzie ładniejszy od tamtych. No buraki jak to buraki u nas. Są piękne. W tym roku naprawdę burol jest konkret. I w tym miejscu jeszcze nie jest najlepsza ziemia, tylko taka średnia.
A jak to wygląda? Prezentuje się fenomenalnie buraczek. Jedyne co, pośpiechy, które wyrywałem w sobotę zeszłą. Mam nadzieję, że mi w ciągu paru dni go zrobią. No mam nadzieję, nie? Ja liczę na nich, że mi to szybko zrobią, bo no, żniwa za pasem, raczej ja jęczmienia nie mam, ale no, prasować słomę będę u wuja i też będziemy od niego brali. Także na upartego, no Valtrą idzie poprasować. Znaczy idzie, no by prasowało się, ale by trzeba było później też nią zwozić. A tak to chłopaki będą robili to w tym czasie, kiedy będę już prasował. Więc liczę na chłopaków z agrorami, że to zrobią w trymiga, a nie, że ciągnik będzie stał na placu. Więc zobaczymy. Jutro jest czwartek, jutro im zaprowadzę w południe, bo od rana mam ostatni egzamin na studiach. Ostatni w tym semestrze. I później im zaprowadzę. No a to może dołączymy do tego filmu, jak prowadzę case'a. No i cyk. Jedziemy na serwis z tym podłokietnikiem. No, także <clears throat> wyruszyliśmy. <clears throat> Ja mam tam blisko 18 km, to co to jest, nie? Praktycznie zaraz będziemy na miejscu i... <clears throat> No i co, także żniwa za pasem. Tak jak mówiłem, 26 czerwca. Ja dlatego też chciałem zaprowadzić teraz przed żniwami ten ciągnik, żeby już to przestało napierdalać, bo już, no, widzicie, jak się rozrelał ten podłokietnik, nie? A nie chcę, żeby się to bardziej rozwaliło w żniwa, żebym miał jakiś przestój. Więc mamy jeszcze po prostu te dobry tydzień, dobre półtora tygodnia do żniw jęczmienia. Więc warto by było właśnie to z trawy pokończyłem. A jak już by jakaś usługa się zdarzyła, to pojadę Valtrą. Już nie ma problemu. Ale mówię, jak oni mają przyjeżdżać mi wyciągać to u mnie na miejscu, to wolę im zaprowadzić, niech to szybko zrobią i cycuś glancuś.
No a ja teraz <clears throat> mamy malowanie. Oprócz tego właśnie, że właśnie przed żniwami jeszcze zawsze no to obory odświeżamy. Ten wentylator wam pokazywałem, jak jest zamontowany, dopiero będzie podłączony. <clears throat> Jak elektryk będzie miał czas. No. Żniwa za pasem. Kukurydza rośnie. Buraki rosną. Zboża wyglądają w sumie dobrze. Także mam nadzieję, że wszystko jeszcze dotrzyma i nie będzie jakichś gradów albo czegoś konkretnego. Liczę na to, że będzie wszystko dobrze i że się nic nie wydarzy. Mam nadzieję. No, trawy zebraliśmy, pierwszy pokos cały, no już dawno. Teraz tylko sianem kończyliśmy ptaszki. Ptaszki na siano zebraliśmy. I co? I jeszcze się okaże, że jęczmień zbierzemy. Czyli wuja zbierze. I ja sprasuję, to zrobimy drugi pokos traw. I tak to wygląda. Zboża, rzepaki tu widzę się przepalają. No u mnie trochę też się przepaliły, ale no nie aż tak jak tu. A ja teraz na weekend jadę do Warszawy na koncert Quebonafide. My jesteśmy na drugi dzień, w sobotę. A że ja fan, no i jeszcze ostatni koncert, no to trzeba było się zebrać i jechać. Wynajęliśmy sobie apart, czyli hotel zwykły, nie? Na jedną noc, z soboty na niedzielę, no i mamy ekipę w 5. No i super. Ale wrzucę wam tego vloga już w sumie teraz na... Jest czwartek. Na jutro wam go zrobię. Bo ostatnio nie miałem co nagrywać za bardzo. Czy mijałem, ale jakoś nie miałem chęci. Coś ostatnio mi z tym nagrywaniem nie idzie. Ten 2025 się zaczął kiepsko właśnie. Pomimo, że jest nowy ciągnik i w ogóle to jakoś tak, nie wiem, entuzjazm trochę spadł mi do nagrywania, bo czasu mi tyle zajmuje wszystko, że nie mam kiedy usiąść i coś zmontować, tak szczerze, nie? Kiedyś człowiek ma więcej czasu, a teraz <clears throat> trzeba zadbać o siebie, o rodzinę, o wszystkie inne rzeczy i tak, no.
Idź przed siebie, bądź dobrej myśli, to perypa.